Na wstępie chciałem Was zaprosić na mój serwer Minecraft hamstermc.pl, wersja 1.8.8 1.16.5. Serwer posiada 4 tryby, jakimi jest Megadrop, Survival, Real Life Roleplay i tryb, który wystartował niedawno, czyli Box PvP. Serdecznie wszystkich zapraszam, serwer jest oczywiście non-premium, więc każdy może na niego dołączyć, a my przechodzimy już do odcinka. Cześć! Ostatni odcinek z tego, jak stworzyć serwer Minecraft, bardzo Wam się spodobał, dlatego postanowiłem dzisiaj nagrać inny odcinek. Tutaj mamy inny sposób. No, jak widzicie, jest Aternos. Wiem, że Aternos nie spotyka się z jakąś mocną aprobatą społeczności. I ja też nie uważam, by był on jakimś <laughs> demonem prędkości wśród serwerów, ale jednak nie jest najgorszy, okej. I uważam, że jest to nawet fajne rozwiązanie, jeśli chodzi o serwer dla znajomych. Więc słuchajcie, dzisiaj pokażę wam, jak go skonfigurować, tak żeby fajny był ten Aternos, bo ja z Aternosa tak na co dzień korzystałem dawno temu, teraz no oczywiście już używam innych rozwiązań, bardziej profesjonalnych, ale teraz jak niedawno właśnie wszedłem sobie na tą stronę, by zobaczyć, to słuchajcie, jest tutaj bardzo dużo zmian i bardzo dużo nowych nowości. Więc dzisiaj wam pokażę właśnie, jak taki serwer sobie skonfigurować na Aternosie. Dobrze, więc ja już tutaj klikam graj oczywiście, bez zbędnego przedłużania. No i oczywiście na początek sobie klikamy tutaj stwórz serwer. I słuchajcie, pierwszą nowością, jaką wprowadzili, to to, że mamy już tutaj na start, można sobie edytować mod serwera, w sensie mod, no wiecie. <laughs> To jak on wygląda w menu głównym, co nie? Te różne kolorowe napisy itp. Takie jak na przykład są na moim serwerze, u mnie to się tak prezentuje. Tak swoją drogą właśnie możecie wbić IP hamstermc.pl, polecam. Na początek oczywiście możemy wybrać, czy serwer ma być Java Edition, czy Bedrock. No raczej oczywiście będziecie mieli Java Edition, bo Java Edition to jest wiadomo Minecraft Java, a Bedrock Edition to jest ten Minecraft, który jest na telefony między innymi, na Xbox i tam wszystkie inne konsole. No oczywiście raczej dużo lepszy jest ten Minecraft, no ale to oczywiście wybieracie w zależności od tego, jakiego wy posiadacie, co nie? Ale jest to, myślę, fajna opcja, bo jeśli ktoś gra właśnie na przykład w Minecrafta na telefonie, to też może sobie taki serwer stworzyć. Ale ja wybiorę Java Edition, bo jednak jest to dużo bardziej popularna wersja. Dobrze, na początku sobie możemy zmienić tutaj adres dołączenia, co nie? Ja może nazwę ten serwer, nie wiem, Hamster Village, cokolwiek. Ale a propos, słuchajcie, no tutaj jak widzicie, no większość osób raczej będzie korzystać z tej darmowej domeny Aternosa, czyli aternos.me, no bo tutaj wiadomo, oni nam tworzą subdomenę, tak jak my sobie nazywamy nasz serwer. A dalej możemy sobie oczywiście zmienić ikonę. Możemy, słuchajcie, wpisać Minecraft Free Icons. Wchodzimy sobie, nie wiem, w jakiś pierwszy lepszy link.
No i mamy, słuchajcie, różne takie ikonki. One tutaj powinny być za darmo do użytku. Bardzo fajne są te ikonki. Ja sobie może użyję... Trudny wybór, strasznie dużo tutaj tego jest, nie wiem, co użyć. Nie wiem, ja sobie mogę nawet takiego creeperka użyć, bo fajny jest. No to sobie oczywiście klikamy download. No i mamy taką ikonkę. Więc teraz sobie, słuchajcie, oczywiście klikamy tutaj i możemy ją zaploadować. Ja już ją sobie zaploadowałem. I tak będzie wyglądał nasz serwer na liście serwerów. Ewentualnie zedytowałbym jeszcze tutaj ten wpis. Nie wiem, co możemy tutaj napisać, słuchajcie. No ja napiszę może wioska chomików i nawet, słuchajcie, można sobie kolory zmieniać, to jest super. No, więc to możemy dać szare, to możemy dać na przykład zielone. Ludzie, to jest mega fajne. I to wszystko bez wgrywania jakichś pluginów, bo normalnie no to trzeba, wiadomo, wgrać plugin na MOTD, a tutaj oni nam to oferują, słuchajcie, tak od razu. Dobrze, ja sobie coś takiego stworzę. Dobrze, więc słuchajcie, już jesteśmy tutaj oczywiście na stronie naszego serwera. On jest jeszcze offline, bo go jeszcze nie włączyliśmy. No ale najpierw musimy przejść do konfiguracji. Przede wszystkim zmieniłbym, słuchajcie, silnik, bo to vanilla, no to... No wiecie, no. No vanilla, no to jest czysty Minecraft, to mówiłem już w moim poprzednim poradniku, który swoją drogą polecam obejrzeć, bo nawet jeśli nie chcecie tamtym sposobem stawiać serwera, to jednak było tam parę przydatnych informacji, więc polecam, słuchajcie, możecie obejrzeć sobie. No i tutaj, słuchajcie, można sobie wybrać przede wszystkim silnik. Czyli może ja wam szybko omówię tutaj te silniki. Paper Bukkit, no to jest taki do wgrywania pluginów. Na nim stoi aktualnie większość takich publicznych serwerów w Polsce. Myślę, że jest to najlepsze rozwiązanie, no bo jednak większość z was będzie, wiadomo, wgrywać sobie jakieś proste pluginy, a nawet jeśli nie będziecie, to jednak polecam ten silnik, bo Paper jest dobrze zoptymalizowany. Tak samo mamy jeszcze Spigot Bukkit. Spigot to jest taki trochę, można powiedzieć, słabsza wersja Papera. Ja jednak ostatnio już używam Papera, bo jest trochę lepszy moim zdaniem. Możemy, słuchajcie, wybrać jeszcze Forge lub Fabric, no to są silniki dla modów. Myślę, że jak modujecie Minecraft, no to kojarzycie w miarę te nazwy. Co nie? To są dwa po prostu różne silniki, na które możecie wgrać mody. Tylko przypominam, że jeśli wgrywacie mody na serwer, to po pierwsze musicie je wgrać na serwer, a po drugie wszystkie osoby, które będą dołączać na serwer, czyli na przykład wy, musicie mieć te same mody pobrane, wiadomo, na swój komputer. No wiadomo, tam do folderu .minecraft w procent appdata procent do folderu mods. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Bo właśnie wiele osób myśli, że wystarczy, że wgrają te mody na serwer i to już zadziała. No nie, musicie sobie jeszcze je lokalnie wgrać, wiadomo, na swój komputer. Dopiero wtedy będziecie mogli na taki serwer dołączyć. Są jeszcze dla bedrocków, ale no to nas nie interesuje dzisiaj, ale możecie sobie właśnie zobaczyć. To jest Pocket Mine na przykład jest, jeśli chcecie wgrywać pluginy na Minecrafta Bedrock Edition. No ale to nas, wiadomo, dzisiaj nie interesuje, bo my dzisiaj zajmujemy się Javą. Dobrze, ja wybieram oczywiście Paper Bukkit.
Wersję, słuchajcie, tu sobie wybieracie po prostu, jaką wersję chcecie. Założę się, że większość z was będzie chciała na najnowszą. Ja wybiorę, słuchajcie, wersję 1.16.5, bo raz jestem dinozaurem Minecrafta i trudno mi w ogóle było odejść od wersji 1.12.2, ale mniejsza o to. A kolejna sprawa, nie wiem, czy słyszeliście o takim strajku odnośnie wersji 1.19, bo Mojang dodał tam funkcję zgłaszania graczy, czyli na przykład, no jeśli coś złego odwalicie, to możecie dostać bana. I to było spoko, bo wiadomo, dostajecie bana na serwerze, ale nie, tutaj możecie zgłosić takiego gracza do Mojangu i on wtedy daje mu ogólnego, globalnego bana na granie na wszystkich serwerach. Wtedy możecie grać sobie tylko jakby lokalnie na swoich światach, nie multiplayer. No więc teoretycznie spoko rozwiązanie, ale w praktyce mogłoby działać inaczej i dlatego ja dzisiaj nie będę, w ogóle nie robię serwerów na tą wersję, bo no słuchajcie, no nie jest to fajne na pewno. Dlatego słuchajcie, ja wybiorę wersję 1.16.5, ale oczywiście wy możecie wybrać każdą inną wersję Minecrafta w zależności od was. Dobrze, ja już zainstaluję ponownie, dobra. Ja tu nie mam żadnego świata aktualnie, dlatego nie będę musiał robić kopii zapasowej. Ale jeśli, słuchajcie, mieliście już jakiś serwer na poprzedniej wersji i chcecie sobie na przykład ją uaktualnić, na przykład macie na 1.19.2, a wyjdzie wersja 1.20, no to wtedy możecie sobie zrobić kopię zapasową swojego świata, by go po prostu nie utracić, bo wiadomo, wtedy on się usuwa. Dobrze, co tam mamy dalej? Możemy sobie, słuchajcie, zmienić opcję. Tutaj, słuchajcie, coś się popsuło z tym, nie wiem, z tym MOTD. Ja już ustawiałem, nie wiem, słuchajcie, jak to będzie działać. Ale do tego przejdziemy za chwilę, bo tu jest bardzo ciekawa rzecz jak domeny. Ale to wam, słuchajcie, wytłumaczę zaraz, to jest wow. Jak ja to odkryłem na tym Aternosie, no to słuchajcie, mega mi się to spodobało. Dobrze, tutaj możecie sobie oczywiście ustawić liczbę miejsc. To słuchajcie, zależy od was, no wiadomo, że Aternos nie jest jakimś super serwerem, tu bodajże jest do dyspozycji 1,5 GB RAMu, więc no słuchajcie, myślę, że tak z 10 osób więcej nie wejdzie. Dobrze, dalej mamy whitelista, biała lista. To słuchajcie, działa tak, że jeśli ją włączymy, to tylko gracze, którzy zostaną zapisani w pliku whitelist, tylko oni, tylko gracze z tą nazwą oczywiście, będą mogli wejść na serwer. Inni gracze nie będą mogli wejść na serwer. No słuchajcie, jeśli robicie serwer dla znajomych, co raczej na Aternosie zdarza się w większości przypadków, to słuchajcie, no możecie to włączyć, ale ja nigdy tego nie włączam, bo no słuchajcie, i tak, żeby gracz dołączyć na ten serwer, musi znać to wasze IP, więc jeśli nikomu nie podaliście tego IP, no w moim przypadku jest to hamstervillage.aternos.me, no ale to oczywiście wiadomo, wszystko zależy od was, od tego, jak chcecie, by było wasze IP serwera. No słuchajcie, jeśli nikomu tego nie podacie, no to nikt i tak nie będzie mógł wejść na serwer, no bo wiadomo, żeby dołączyć na serwer, trzeba znać IP.
Ale możecie sobie włączyć tą białą listę, tylko wiadomo, wtedy musicie indywidualnie każdego użytkownika dodać, bo inaczej nie będzie mógł on wejść na serwer. Bloki poleceń ja zawsze włączam, ponieważ jeśli na przykład chcecie zagrać w jakąś mapkę, wgrać ją sobie na ten serwer Aternos i w nią zagrać, no to potrzebujecie bloków poleceń, no bo większość map jest robiona na blokach poleceń. Dalej, słuchajcie, mamy potwory. Czy mają się spawnować potwory? No jeśli robicie taki sobie serwer survival, no to zdecydowanie, no bo wiadomo, no to jest element gry. Dalej mamy wymuś tryb gry, tego nie musicie w sumie zaznaczać. Tryb gry sobie wybieracie, czy chcecie przetrwanie, kreatywny, przygodowy lub widz. No to jest tak jak game mody w Minecrafcie, game mode creative, game mode survival. No przetrwanie, no to wiadomo survival. Jeśli robicie taki serwer po prostu, żeby pograć z znajomymi, no to wiadomo, bierzecie przetrwanie. No ale możecie oczywiście to zmieniać, co nie? Widz, no to jest Game Mode 3, w sensie, że sobie, wiecie, latacie po serwerze. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Dalej mamy, słuchajcie, Cracked non-premium. No to, słuchajcie, no to jest kontrowersyjny temat, ale jeśli wy lub wasi koledzy nie posiadacie jakiego serwera Minecrafta non-premium, czyli nie posiadacie, wiadomo, launchera Minecraftowego, tylko używacie na przykład, nie wiem, jakiegoś T-Launchera albo Crystal Launchera, no to słuchajcie, musicie to sobie oczywiście włączyć. No ja to włączę tak na potrzeby, wiadomo, do serwera, ale no jeśli ktoś właśnie z waszych znajomych nie ma Minecrafta Premium, co nie, czyli przypominam tego kupionego z oficjalnej tam strony minecraft.net, wtedy by nie mógł wejść na serwer, gdyby był wyłączony ten tryb. Dobra, latanie to wyłączmy, bo to wiadomo, wtedy na przykład jeśli ktoś będzie miał cheaty na flight, no to będzie go automatycznie wywalać. Wieśniacy no to włączamy, no bo wieśniacy no to wiadomo będą się w wioskach pojawiać. Ochrona spawnu, ja daję na 0, to jest, słuchajcie, że jak się odrodzicie, no to na spawnie na przykład, nie wiem, jakby było 10 jakby było na 10 to dane, no to 10 bloków jakby w obrębie spawnu nikt nic nie może niszczyć. Nie wiem, ja daję na 0, bo to nie ma moim zdaniem sensu, nawet jeśli robicie jakiś taki serwer dla publiczności, że tak to nazwę, czego na Aternosie nie polecam, no bo za słabe są te serwery jednak. No to słuchajcie, wtedy jednak i tak nawet moim zdaniem lepiej jest użyć jakiegoś World Guarda, żeby po prostu to uchronić. Dobrze, poziom trudności, nie wiem, łatwy, ja sobie dam może na normalny, ale to już wiadomo, wy sobie wybieracie, jak trudną chcecie rozgrywkę na tym serwerze. PvP włączamy, no bo to jest, żeby gracze mogli się bić. Zwierzęta włączamy, no bo to są zwierzęta, wiadomo. No i Nether, no czyli też włączamy, no bo to jest, wiadomo, świat Netheru. Dalej mamy, słuchajcie, przejdziemy może do bardzo ciekawej rzeczy. Jaką są domeny? Aternos ostatnio wprowadził coś takiego, że możecie sobie dodać waszą domenę, czyli jeśli posiadacie jakąś kupioną domenę, no na przykład posiadam hamstermc.pl, no bo jest to wiadomo domena mojego serwera, tylko chwilę, tu jest NC, a ja muszę MC.
No, ale słuchajcie, wygląda to właśnie, może wam powiem, możecie ją sobie, słuchajcie, dodać właśnie do waszego serwera, tylko no i teraz nie będę dodawał, no bo wiadomo, <laughs> tu jest inny serwer na niej, ale słuchajcie, możecie sobie coś takiego dodać, tylko najpierw musicie zmienić serwery DNS tej domeny na galileo.aternos.org i columbus.aternos.org. No to będziecie mieli w waszym panelu, tam gdzie macie domenę wykupioną, no nie wiem, gdzie macie wykupioną domenę, więc to już indywidualnie sobie zróbcie. No i potem klikacie po prostu dodaj domenę i ona się wam dodaje. Nie wiem nadal, dlaczego to się, słuchajcie, usunęło. Może ja to w razie czego dodam jeszcze raz. Dobra, więc już tutaj sobie dodam ikonkę. No i oczywiście, o dobra, to możemy, słuchajcie, zmienić jakoś ten napis. Dobra, możemy sobie dać, nie wiem, witaj w wiosce. Witaj w wiosce użytkownika Chomikovsky, nie wiem, coś takiego. To możemy też, słuchajcie, jakoś tutaj sobie zaznaczyć fajnie, żeby było kolorowo, wiadomo. No bo to przyciąga graczy. Taki napis bardziej przyciągnie graczy niż jakiś szary, biały napis. Myślę, że wiecie, o co chodzi. Dobrze, zapisujemy sobie wszystko. Graczy, no to tutaj możecie dodać operatorów serwera, możecie sobie na przykład dodać swój nick do operatorów. Ja sobie dodam oczywiście Chomikovsky, bo to jest, wiadomo, mój nick. Nie wiem, dlaczego mi się ikonka, w sensie skin nie wczytał, ale nie wiem. No, dobrze, dalej mamy, słuchajcie, silnik, a nie, to już było pluginy. Możemy, słuchajcie, przejść do pluginów. I tutaj macie takie najważniejsze jakieś pluginy. Ja wam, słuchajcie, może powiem, jakie pluginy według mnie są takie najpotrzebniejsze na wasz serwer Minecraft. Przede wszystkim Skin Restorer, bo jeśli zaznaczyliście tam wcześniej tryb non-premium, czyli offline mode, w sensie online mode na false, no to słuchajcie, wtedy nie będzie wam wczytywać skinów w Minecrafcie. Wszyscy, nawet gracze premium, którzy posiadają swojego skina, będą mieli wtedy skina Steve'a. Więc ja wam polecam, słuchajcie, wgrać sobie Skins Restorer. To jest taki plugin, który te skiny wgrywa, nawet jeśli serwer pracuje w trybie offline mode. Dobrze, więc taki plugin możemy sobie wgrać. Dalej, słuchajcie, myślę, że Essentials to jest plugin, który no dużo różnych tutaj zmian dodaje do Minecrafta. To jest bardzo obszerny plugin, ja go może wam nie będę tutaj już tłumaczył, ale go na pewno dodamy, bo to jest taki też jeden z podstawowych. World Edit to jest, słuchajcie, plugin, który to jest ta taka słynna siekierka, którą możemy zaznaczyć dwa punkty i wpisać komendę na przykład ukośnik, ukośnik set stone, no i wtedy wiadomo, się zamieni to na stone. Myślę, że kojarzycie ten plugin. On bardzo pomaga w budowie różnych rzeczy, więc to też wam polecam wgrać. I World Guard, to jeśli już robicie taki serwer, gdzie zakładacie, że trochę osób będzie na nim grało, no ja jak już mówię, no Aternos raczej do tego się nie nadaje, ale no słuchajcie, no to już jak każdy woli. Słuchajcie, mamy tutaj jeszcze dużo różnych pluginów, nie wiem, na przykład LagPerms, on na przykład nam pomaga skonfigurować rangi na serwerze, prefiksy, No to działa tak, że na przykład tworzycie sobie rangę VIP i ona ma dostęp do różnych komend, na przykład do których nie ma ranga default, czyli gracz. Też na czacie ma wiadomo, może wam pokażę, jak to wygląda na moim serwerze. U mnie to wygląda o tak, jak teraz widzicie na ekranie, jak napiszę sobie na przykład VIP albo właściciel. No więc taki plugin dość przydatny, ale no to już pod takie, myślę, większe serwery, no mówię, no na Aternosie raczej czegoś takiego się nie robi, ale no mówię, no to każdy jak chce. Dobrze. Dalej mamy Vault. To jest taki plugin, który dodaje nam ekonomię, czyli jak go macie, no to wtedy macie na przykład dostęp do komendy /pay i możecie komuś przelać pieniądze wirtualnie oczywiście w grze. Myślę, że kojarzycie taki plugin z różnych serwerów. No słuchajcie, jest tutaj dużo różnych pluginów, musicie to sobie ogarnąć, między innymi Holographic Displays, czyli takie hologramy, które się pokazują gdzieś tam na serwerze, na przykład na spawnie. Nie wiem, dużo jest, słuchajcie, takich różnych pluginów, ale to już wiadomo, nie będę wszystkiego omawiał, żeby tutaj was nie zanudzać. Myślę, że takie podstawowe już mamy. Kiedy mamy zainstalowane pluginy, możemy sobie przejść do plików, bo to są pliki naszego serwera, to jest, słuchajcie, dokładnie to, co ja pokazywałem w tym moim poradniku drugim, w tym moim innym poradniku, jak zrobić serwer Minecraft. No brakuje tutaj paru plików, ale między innymi jest to to samo. Myślę, że najlepiej przejść sobie, znaczy tutaj macie jeszcze przede wszystkim plik Server Properties. No, ja wam to pokazywałem w tamtym poradniku, jak to się inaczej edytuje. Tutaj macie to od takiej innej strony, bardziej przyjemnej dla użytkownika. I właśnie macie, słuchajcie, takie różne tutaj opcje. Ale nas, myślę, najbardziej interesuje folder plugins, ponieważ przed chwilą wgrywaliśmy pluginy. No i chcemy zobaczyć, czy wszystkie pluginy się wgrały. No jak widzicie, wszystkie pluginy, które ja tutaj zainstalowałem, się wgrały. Essentials, Skins Restorer, World Edit i World Guard. Więc słuchajcie, wszystkie pluginy mamy. Dalej przechodzimy do zakładki światy, w której to, słuchajcie, możemy sobie, w której to, słuchajcie, mamy nasz świat. Możemy sobie na przykład przesłać świat, jeśli macie jakąś mapkę, w którą chcecie zagrać z kolegami, albo macie na przykład pliki innego serwera, a teraz przenosicie się na Aternosa lub coś takiego, to możecie go sobie przesłać, wtedy ten świat tutaj będzie wgrany. Dalej mamy kopie zapasowe. Możecie sobie, słuchajcie, to jest bardzo fajna opcja. Możecie sobie, słuchajcie, podłączyć wasze konto Google, w sensie dysk Google, na który będzie robiona kopia zapasowa serwera, więc jeśli na przykład ktoś wam przyjdzie i wam ten serwer zniszczy, nie wiem, włamie się jakoś lub, nie wiem, dacie mu operatora, a on okaże się złym adminem, który będzie chciał zniszczyć waszą pracę, no to słuchajcie, wtedy możecie sobie taką kopię zapasową przywrócić, więc to jest bardzo dobra opcja. Albo na przykład jeśli serwer wam padnie, nie wiem, cokolwiek, słuchajcie, macie to zawsze gdzieś zapisane, więc bardzo polecam wam sobie coś takiego zrobić, połączyć to konto, ja już teraz tego nie będę robił.
Ale naprawdę możecie, słuchajcie, coś takiego zrobić. No i dostęp to możecie sobie, słuchajcie, jeśli macie na przykład jakiegoś kolegę, któremu też chcecie dać uprawnienia, żeby on mógł sobie tutaj właśnie takie rzeczy, które tutaj zrobiłem, żeby on mógł takie rzeczy robić, to słuchajcie, tutaj przyznajecie mu dostęp, czyli wpisujecie tutaj jego nazwę użytkownika Aternos, na przykład ja mam Chomikovsky, to się, słuchajcie, gdzieś tam bodajże na początku przy rejestracji konta wybiera. No i wpisujecie jego nazwę i klikacie dodaj i wtedy ta osoba ma dostęp właśnie do tego tutaj panelu. Dobrze, słuchajcie, myślę, że wszystko mamy już gotowe. Ja myślę, mogę już uruchomić tutaj serwer, więc klikamy uruchom. No tak, właśnie, najpierw musicie zaakceptować EULę. I słuchajcie, sprawa wygląda tak, że no on się wiadomo będzie trochę ładował. Nie będę tutaj ukrywał, no Aternos akurat z tego słynął, że najpierw trzeba czekać <laughs> ileś tam minut, żeby się załadował. No to zależy, jak tutaj używany jest ten serwer. No ja miałem, słuchajcie, czasami takie sytuacje, że to były na przykład jakieś święta lub dni po prostu, kiedy się używa mocno takich serwerów, jest duży popyt na to, no to nawet po 3 godziny trzeba było czekać. Dzisiaj nie wiem, jak długo to się będzie robić, no na razie mam ciągle przygotowywanie. Ostatnio, słuchajcie, coś się z tym zmieniło, bo jak ja właśnie jakiś czas temu właśnie sobie odpalałem taki serwer Aternos, żeby właśnie popatrzeć, co my tutaj mamy, no to słuchajcie, odpalał się już dużo szybciej, na pewno szybciej niż 3 godziny, więc ciekawie, słuchajcie, no zobaczymy, jak to się długo tutaj będzie odpalać. Na razie jest przygotowywanie, więc pewnie dopiero tamten serwer mi szykują, nie wiem, nie mam pojęcia. W tym czasie sobie oczywiście odpalę już Minecrafta tutaj, żeby już, słuchajcie, w każdej chwili móc wejść na serwer, no bo kolejną wadą Aternosów, o której muszę tutaj wspomnieć, jest, o, uruchamia się już, to nie wiem, to może się uda nawet bez czekania w kolejce. Zobaczymy, słuchajcie. Ale może powiem, kolejną wadą serwerów Aternos jest to, że niestety jeśli nikt nie gra na tym serwerze, w sensie jeśli jakaś osoba wyjdzie, ostatnia osoba, która była na serwerze, no to słuchajcie, ten serwer działa potem przez tylko 5 minut, w sensie on może być online tylko 5 minut. Opatrzcie, teraz jest online, no ale słuchajcie, zaraz tutaj mi się pojawi już, że prawdopodobnie, że zostało tam bodajże 5 minut czasu online, bo inaczej on się wyłączy, no bo no wiadomo, słuchajcie, Aternos tutaj oferuje darmowe serwery. No i oni jedyne, z czego się utrzymują, no to z tego co wiem, z tych reklam, dlatego słuchajcie, w dzisiejszym filmie tutaj wszędzie macie reklamy. Normalnie no to bym wiadomo odpalił jakiegoś adblocka, no ale no oni się z tego po prostu utrzymują, więc no nie będę im wiadomo tutaj hamował zysków, co nie? I ten serwer, słuchajcie, nadal jest online, on się nie wyłącza po tych 5 minutach nadal. Nie wiem, może to dopiero po chwili zadziała, a może jest jakiś czas na wejście najpierw. Ale słuchajcie, właśnie sprawa wygląda tak, że te serwery nie mogą być odpalone cały czas, no wiecie, o co chodzi, no to jest darmowy serwer, no to jeszcze nie mógłby być odpalony 24/7.
No bo ktoś musi po prostu na nim grać, no bo inaczej no to wiadomo, by ich zasoby były przejadane. Dobrze, ja już sobie wejdę w multiplayer. O, tutaj mamy oczywiście Hamster MC, możecie sobie dołączyć. Ja sobie kliknę Direct Connect i czekajcie, jakie tam było IP? Kopiujecie sobie oczywiście to IP. To jest też IP, przez które wchodzicie wy i wasi koledzy, możecie im to podać, jeśli już macie gotowy ten serwer. No i słuchajcie, wklejamy, no i dołączamy do serwera. Dobra, ładuje mi się teren. O, jestem, słuchajcie. Jestem już, o, jak widzicie, nawet mi się pokazało ten po prawej stronie ikonka ta serwera. No więc słuchajcie, jestem już w grze oczywiście. O, jak widzicie, nie, tutaj chyba trzeba odświeżyć stronę. O, no jest, że jedna osoba już tutaj, widzicie, jedna osoba jest online. Więc słuchajcie, ja już tutaj wracam oczywiście do gry. Dobra, gdzie mnie zrespiło? No na jakiejś wyspie mnie zrespiło, no to ciekawie, słuchajcie. No i tutaj mamy oczywiście zwykłego Minecrafta 1.16.5, bo przypominam, ja taką wersję wybrałem, no ale wy oczywiście możecie wybrać inną. Nie wiem, ja teraz sobie chodzę po mapie i słuchajcie, lagów żadnych nie ma. Ja chyba mam tutaj operatora, napiszę coś na czacie, czekajcie, włączę sobie GM1, nie, chyba nie mam tak to operatora, może coś się popsuło, słuchajcie. Więc ja... A, bo słuchajcie, ja wbiłem na innym koncie, przepraszam was. Wbiłem, słuchajcie, na innym koncie, tak, bo mam dwa konta premium, przepraszam was. Więc dodam sobie siebie jako Kaspro.pl. I już, słuchajcie, powinienem mieć operatora. O, już tutaj, jak widzicie, wczytało mnie. I już, słuchajcie, tak, dobra, teraz jak napiszę coś na czacie, tak, to będę miał czerwony nick, to słuchajcie, można sobie zmienić w konfigu Essentialsa, co nie? Ale to już dzisiaj nie będę tego pokazywał, bo to już jest zabawa z pluginami. Jeśli chcecie tak w ogóle poradnik właśnie odnośnie jakichś pluginów najprostszych, to napiszcie, bo nawet mi się spodobało robienie tych poradników. Widzę, że wam też to pomaga, bo właśnie bardzo dużo osób polubiło tamten mój poprzedni film, więc słuchajcie, myślę, że jest to dobry pomysł taką serię sobie odnośnie serwerów Minecraft wprowadzić. No dobrze, no słuchajcie, no tutaj już macie oczywiście Minecrafta. Normalnie wszystko działa. Jak widzicie, jak jedna osoba porusza się po serwerze, to żadnych lagów nie ma. Więc słuchajcie, myślę, że wszystko działa. No, jak już mówiłem, jeszcze słuchajcie, jestem ciekaw jednej rzeczy. Ja sobie wyjdę z serwera, dodam serwer właśnie to Hamster Village, bo chciałem zobaczyć, jak właśnie wygląda to nasze MOTD, bo jestem bardzo ciekaw tego, jak to wygląda faktycznie w grze. Dobra, dałem to sobie już na samą górę, jak widzicie, jest to nasze IP. Ja sobie to odświeżę i zobaczymy, słuchajcie, jak właśnie wygląda MOTD naszego serwera. Widzicie, już się pojawiło, że tylko przez 2 minuty ten serwer będzie jeszcze online. No to jest, nie będę ukrywał, moim zdaniem największy minus Aternosa, no ale niestety no coś za coś. Mamy, słuchajcie, darmowy serwer z tyloma funkcjami. O, słuchajcie, już się załadowało tutaj MOTD i jak widzicie, wygląda to nawet ciekawie. No nie będę ukrywał, no MOTD mojego serwera hamstermc.pl jest lepsze, no ale to może dlatego, że ono zostało zrobione jakimiś tutaj pluginami, wiadomo, no dużo większą tutaj konfigurację miałem nad tym, a to słuchajcie, wygląda O tak, ale nie jest to naprawdę złe, mi się to też podoba, kolory są, więc będzie się wyróżniać na tle innych serwerów. Dobrze, ja już oczywiście dołączam. No i słuchajcie, wygląda to naprawdę dobrze, więc no, największym minusem jest to, że ten serwer się po prostu wyłącza po tych bodajże 5 minutach, no ale słuchajcie, no dają nam za darmo do dyspozycji serwer Minecraft z wieloma funkcjami, więc no niestety no coś za coś. Ja wam, słuchajcie, dzisiaj tylko tego Aternosa przedstawiłem, no bo jak już mówiłem, wiem, że wiele osób nie lubi strasznie tych Aternosów. No ja też nie jestem jakimś wielkim fanem, ale no uważam, że jeśli chodzi o serwer dla znajomych, to nie jest to naprawdę złe rozwiązanie. Zwłaszcza, że no są tu serwery darmowe. Chociaż no nie będę ukrywał, no lepszym rozwiązaniem byłoby na przykład poświęcić parę złotych i kupić jakiś serwer Minecraft na jakimś hostingu. No jeśli ktoś naprawdę ma mega ograniczony budżet albo po prostu twierdzi, że nie przyda mu się to, bo chce po prostu tylko sobie zagrać z kolegami, no to naprawdę słuchajcie, myślę, że Aternos nie jest złym rozwiązaniem. No ja tylko wam tutaj oczywiście przedstawiam jeszcze jedną opcję, jaką jest właśnie Aternos. Ale jeśli właśnie ty na przykład nie chcesz serwera na Aternosie, no to słuchaj, a nie oglądałeś poprzedniego poradnika na moim kanale, bo już, jak już mówiłem, był jeden taki poradnik, jak stworzyć serwer Minecraft, no to oczywiście zachęcam serdecznie do obejrzenia tamtego poradnika. Tam przedstawiłem zupełnie inny sposób, więc możecie sobie, słuchajcie, obejrzeć. Link macie w karcie w prawym górnym rogu. No i co, słuchajcie, no ja myślę, że ja już wszystko mówiłem, jeśli chodzi o ten serwer. Ten poradnik jest dość obszerny, nie będę ukrywał, no ale chciałem wam tutaj wszystko dokładnie pokazać, jak takiego Aternosa fajnie jakoś skonfigurować, żeby właśnie on działał w miarę nieźle, no bo właśnie uważam, że nie jest to najgorsze narzędzie do tworzenia serwerów Minecraft. Napiszcie, czy chcielibyście jakieś inne poradniki właśnie odnośnie tworzenia serwerów. No bo jak już mówiłem, mogę, słuchajcie, dla was taką serię nawet zrobić, bo to już jest drugi poradnik. I słuchajcie, nie wiem, następnym razem możemy się zająć na przykład serwerami na jakimś hostingu, takim to już by było rozwiązanie płatne. No ale też nie jakoś strasznie drogie właśnie, jak zrobić taki sobie tani serwer na hostingu. Wtedy oczywiście wiadomo by były plusy tego już płatnych serwerów, czyli on by już się nie wyłączał co 5 minut, wiecie o co chodzi, więc myślę, że to też byłby ciekawy odcinek. Możecie sobie, słuchajcie, możecie mi napisać komentarz, jeśli właśnie spodobał wam się ten film, no to na pewno będę kontynuował tą serię, jak właśnie tworzyć serwery Minecraft. Chciałem was jeszcze bardzo serdecznie zaprosić na mój serwer Minecraft hamstermc.pl. No, niedawno, jak już mówiłem, wystartował tryb Box PvP, więc myślę, że jest ciekawie, no ale oczywiście na serwerze znajduje się też Survival, Mega Drop, no i Real Life RP właśnie z ekonomią. No, możecie sobie wbić, a jeśli chodzi o ten serwer Aternos, to słuchajcie, ja go planuję zostawić włączonego, w sensie, no wiem, że on się tam co parę minut będzie wyłączał, ale słuchajcie, jeśli chcecie sobie wbić na nim i właśnie przetestować trochę serwer Aternos, W sensie zobaczyć, czy nie ma lagów, zobaczymy właśnie, jeśli wbijecie, no to zobaczymy, czy jak wbije załóżmy 10 osób, no to czy właśnie takich lagów na tym serwerze nie będzie. Więc jeśli chcecie, ja go mogę zostawić właśnie odpalonego i jeśli ktoś wbije, no to właśnie, słuchajcie, po prostu będę go tam odpalał co jakiś czas, żeby zobaczyć, czy ktoś sobie wbije. No to możecie sobie właśnie potestować pod względem lagów ten serwer Aternos. Tylko zwiększę trochę sloty, bo na razie jest tylko 10, więc nie bójcie się, postaram się to zwiększyć, więc jeśli będzie w ogóle więcej niż 10 osób, w co wątpię, no to słuchajcie, będziecie mogli wbić, bo właśnie zwiększę ilość slotów. Dobrze, więc ja słuchajcie, będę się z wami już żegnał, bo myślę, że już wszystko omówiliśmy w tym poradniku. Więc co, życzę wam, słuchajcie, miłego dnia, możecie napisać, jak tam wasz serwer Aternos się sprawuje. No i co, słuchajcie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.